O co pytają widzowie youtuberów, czyli nowa seria na kanale z Admirosem, Q&A. Moi kochani, słuchajcie, pod poprzednim odcinkiem zostawiliście 2,5 tysiąca łapek w górę, a poprosiłem o 5 tysięcy, co jest troszeczkę mało. Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem dacie radę, ponieważ to jest nowa seria. Mamy do przeczytania, uwaga, uwaga, 520 komentarzy zostawiliście pod poprzednim odcinkiem z co piszą widzowie do youtuberów 3. Tak więc dzisiaj tworzymy nową serię, jest to seria Q&A, więc odpowiem na niektóre pytania, ponieważ 520 komentarzy obstawiam, że nie wszystkie będą sensownymi pytaniami. Tak więc nie przedłużajmy i zaczynajmy. A, no i byłbym zapomniał, oczywiście wbijajcie na mój Instagram, tutaj wam się wyświetli Admiros ty, możecie zafollowować, tam też będzie przegląd waszych wiadomości, więc koniecznie piszcie. No i co? I zostawcie suba i łapkę w górę. No, zaczynajmy szybko. Nie pierwszy, XDDD. Kiedy chwalisz się, że nie jesteś pierwszy. Nie pierwszy. Nie pierwszy. Admiros, jak nie umiesz grać w Minecraft, to jeszcze lepiej, każdy ma bekę, im więcej wyświetleń będzie. No nie umiem grać w Minecraft, ciężko mi się naprawdę gra, szczerze powiedziawszy, jak gram sobie z Hadesiakiem Floterem, to jeszcze jest spoko, bo to oni tam prowadzą tę serię, a ja im po prostu pomagam, tak więc jest łatwiej, ale jeżeli miałbym sam poprowadzić jakąś serię na modach Minecrafta, albo co gorsza jeszcze na hardkorze wrócić do mojej serii, to pewnie bym szybko zginął. Chociaż seria na hardkorze miała chyba 3 albo 2 odcinki i nie umarłem, tak więc mogę jeszcze do tego wrócić. Przemyślimy to. Lecimy dalej. Ciągle wyobrażam sobie ciebie i Hadesiaka, jak gracie w Danganronpę. Pełnijcie moje wyobrażenia. Co to jest Danganronpa? Danganronpa? Trigger Happy? What the hell? To chyba gra dla Chuckena, tak mi się wydaje. Anime, visual novel, mystery, detective, horror. Okej, visual novel. Jeżeli będzie milion łapek w górę, to to chyba nagramy. <laughs> Co to w ogóle jest za gra? Gówno z ciebie! Chcę być na odcinku XD. Gratuluję, jesteś na odcinku. Czy czujesz się lepszy, wyzywając mnie od Gunwa? Nie jest mi w ogóle smutno z tego powodu. Ani trochę. Admiros, powiedz mi, czemu Fox się wstydzi i nie chce być na filmie? Nie mam pojęcia, zapytaj Foxiego.
Spadaj.
Admiros, co myślisz o kwadratowej masakrze i czy chciałbyś być na tym serwerze? Aktualnie jest już druga edycja kwadratowej masakry, pewnie wszyscy już o tym wiedzą, ale i tak powiem, chciałem wziąć udział w pierwszej edycji, niestety mnie nie wzięli, nie dostałem się, no i stwierdziłem, że no dobra, jak mnie nie wzięli na pierwszą edycję, to po co mam się pchać na drugą? No i po prostu się już nie zgłaszałem, tak więc odmówili mi, powiedzieli mi, no niestety nie możesz być na masakrze, przykro nam, no i co? No i nie jestem, tak więc koniec tematu. Proszę, dawaj z Instagrama, please. Będzie z Instagrama, spokojnie, będą wiadomości z Instagrama, chociaż jest ich tam naprawdę, naprawdę dużo, ale następny odcinek będzie z wiadomości na Facebooku, tak więc piszcie na Facebooku, albo w sumie nie piszcie, bo już i tak dużo napisaliście, że pewnie nie odczytam wszystkich wiadomości na jednym odcinku.
Czasami na odcinku zmieniasz kolor brody. Nie wiem dlaczego, napisz mi komentarz albo daj serduszko. Dlaczego zmieniam kolor brody? Bo wszyscy lubią, jak broda jest w innym kolorze. To jest taki mój znak rozpoznawczy, dzięki któremu mogę po prostu zmienić jej kolor i wtedy wszyscy patrzą, wow, nowy kolor brody, ale kozacko. To jest tylko takie na szybko dla tych, co nie wiedzą. Ja po prostu farbuję tą brodę, po czym mogę to wodą zmyć, tak więc nie ma problemu. Nie chodzę z różową brodą na ulicy, tak więc spokojnie. To tylko jest na sekundę, w sensie na godzinę. Taka farbka. Masz dystans do siebie. Oczywiście, gdybym nie miał dystansu do siebie, to prawdopodobnie bym płakał w kącie, bo jakiś widz mi napisał, że jestem gównem. Pytanie, co lubisz? Minecraft czy Brawl Stars? Szczerze powiedziawszy, obie te gry są nawet spoko, w sensie Minecraft jest bardziej rozbudowany i daje o wiele, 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 wiele więcej możliwości, chociaż nie umiem w niego grać, więc raczej chyba wolę Brawl Stars, ale za Minecraftem, do Minecrafta też nic nie mam, też jest spoko do pogrania, jeżeli go ogarniam, w sensie jeżeli jest Hadesiak i Flotar i pokazują mi, co robić i jak kliknąć i jak zbudować przedmioty, to wtedy jest fajnie. W to, że nie mogę znaleźć tę grę w Minecraft stworzył jakiś czas, ale ta nazwa kojarzy mi się ze mną, nie tak mało pucharków, ja jestem XD, spamuję słownikiem. No i właśnie o tym mówię. To jest właśnie przykład człowieka, który klika tylko w wyrazy, które podpowiadają mu który podpowiada mu słownik. Co to w ogóle było? Dobra. Ewentualnie możemy też, nie dla wszystkich państw zachodnich. O, come on! Znowu to samo! Niedługo Wielkanoc, Łysolku, pójdziesz do koszyka i do kościoła i będziesz taki szczęśliwy. Wow. Admiros, powiedz, z kim najlepiej ci się nazywa? Znowu słownik nie zadziałał. Admiros powiedział, że dostał timeout na 60 sekund albo minutę, a to jest to samo. Jakby co, to tak po prostu mówię. Tak jak 90% komentarzy tutaj z tego, co widzę. 60 sekund i minuta to jedno i to samo. Jezu, czepiacie się o jeden drobny szczegół. Ja średnio oglądam BS, bo mnie mało interesuje. Mógłbyś coś innego też nagrać, a nie tylko to samo wałkować. No właśnie to robię, właśnie to robię. Nie nagrywam już BS-a, nagrywam go zdecydowanie mniej, odcinki już praktycznie się nie pojawiają, ale i tak narzekacie. Tak więc co bym nie nagrywał, i tak znajdzie się garstka osób, która będzie na coś narzekała. No bo tacy są ludzie, na coś narzekać muszą. Ale i tak oglądają, więc się cieszę. Wszystkiego najlepszego, Admirosie. W tym wyjątkowym dniu życzę ci dużo subów, bo lecisz po milion, dużo słów i żeby między Freddiem a Grażyną się dobrze układało owo. O, to jest bardzo miły komentarz. Takie komentarze szanuję. <laughs> I żeby między Freddiem a Grażyną się dobrze układało. No pięknie, po prostu pięknie. No zbieramy ten milion, zbieramy, mam nadzieję, że w końcu się uda, tak więc będę prosił co odcinek o suby i mam nadzieję, że wszyscy zostawiają subskrypcję i kiedyś się uda wbić ten milion subów magiczny.
Bardzo magiczny. Uważaj, bo Foxy ukręci ci kark. Okej, czy Foxy ukręca karki? Tego nie wiem.
Przekonasz się, gdy ta kamera przestanie nagrywać.
Nagrasz FNAFa 2? Przymierzam się do nagrania FNAFa 1, więc może kiedyś się uda. I FNAFa 2.
Tym bardziej się przekonasz.
Admiros, kiedy kolejny odcinek z Move or Die? Szczerze powiedziawszy nie wiem, nagraliśmy dwa odcinki i wciąż nam brakuje czwartej osoby do grania, tak więc na razie odcinka z Move or Die nie ma, być może kiedyś się pojawi. Jakie lubisz najbardziej nagrywać odcinki? Śmieszne odcinki z memów, bo to są najfajniejsze, kiedy przeglądam memy i mogę się pośmiać. I ogólnie planuję w niedługiej przyszłości nagrać odcinek z Try Not to Laugh Challenge. Czyli spróbuj się nie zaśmiać. I zobaczymy, jak to wypadnie. Mam nadzieję, że dobrze i będziecie oglądać. No. Macie to oglądać. Try Not to Laugh Challenge. Koniecznie. Dawaj następna edycja Discord. No, na Discordzie są jeszcze gorsze pytania, więc raczej nie będzie edycji Discord. Oj, raczej nie. Dlaczego masz z tyłu światełka, jak już nie ma świąt? Dlatego, bo światełka są fajne i są fajne jak świecą i one zawsze już będą tutaj przez cały rok, nawet jak nie będzie świąt, to one będą cały czas tutaj świeciły za mną, bo jest fajnie. Miga sobie coś tam z tyłu jest kozacko. Więc światełka będą. Od kiedy jesteś łysy? XD. Rozumiem, że to miało być pytanie. Jestem łysy od roku 2017 i to był grudzień 2017, czyli jakieś 2 lata już ponad. Tak, już ponad 2 lata. Ale ukrywam moją łysiznę pod czapką, więc nie dowiecie się, czy teraz jestem łysy, a może teraz jednak zapuściłem włosy. A? Intryga, co nie? Admiros, czemu w tle siedzi Bulbasaur Pokémon, a jeszcze nie było odcinka, w którym się pojawił? Uwierz, będzie więcej wyświetleń. No dobra, skoro tak mówisz, to przekonajmy się. Proszę, to jest Bulbasaur. Bulbasaur lubi wyświetlenia. Zobaczmy, czy pod tym odcinkiem będzie 100 tysięcy wyświetleń. Zostaw wyświetlenie dla Bulbasaura. Admiros, a kiedy będzie Doki Doki? Uśmieszek. To skomplikowane, nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. YouTuberem nie jesteś, tylko głupoty ci w Elbie lub zapraszanie Hadesiaka, co zakochałeś się w nim i p*** to to samo, ale jesteś cwam. Oh my god, biedna Natalia, ma 7 lat i próbuje napisać coś obraźliwego. Brawo Natalia, punkt dla ciebie. Ukryj użytkownika na kanale. Będzie nam ciebie brakowało, Natalia. Naprawdę. Oh my god. Mi energia siada od tych komentarzy. Nie chcę się czepiać, ale czemu gdy się wchodzi w wspierających, to na samym dole pisze król, a nie król? Bo to jest tak dla beki napisane król przez U zwykłe. I król sów, jakbyś nie zauważył, to tam jest też sów napisane przez U zwykłe i F, gdzie sów tak się nie pisze. Tak więc to jest po prostu dla beki. Zostajesz królem sów przez U zwykłe U i F.
U otwarte i F, o. Admiros, mieszkam blisko ciebie, można się z tobą spotkać? Zdecydowanie można mnie znaleźć, jak będę sobie przychodził w parku albo w galerii, można mnie zaczepić, powiedzieć: hej, siema, możemy zrobić sobie zdjęcie czy coś? Jasne, ale jeżeli masz zamiar przyjść do mnie do mieszkania, to nie polecam stania na klatce, pod oknem, pod balkonem. Za takie rzeczy jest od razu instantowo ban. Tak więc nie róbcie tak. Nagrywaj The Battle Cats, a nie jakieś memy sremy z Brawl Stars. The Battle Cats było najlepszą serią na kanale. Memy to najgorsza seria. Twój kanał upada. Było dobrze, gdy nagrywałeś The Battle Cats. Wykrzyknik, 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 wykrzyknik. To jest właśnie przykład komentarza, który napisał ziomek, który ogląda tylko Battle Cats na kanale, nic innego. Tak więc przykro mi bardzo, nie będzie powrotu do Battle Catsów. Nie mam zamiaru już w to grać, już zrobiłem tam naprawdę dużo, a żeby zrobić więcej, to trzeba no life'ić każdego dnia w tą grę, a na pewno nie wszyscy, którzy oglądają mnie na moim kanale, nie wszyscy będą chcieli oglądać The Battle Catsy. Tylko ty chcesz oglądać, tak więc no to nie wiem, obejrzyj sobie albo sam zagraj. I tyle. Nudne filmy. Wkurzona buźka, wkurzona buźka, wkurzona buźka. Przepraszam bardzo, moje filmy nie są nudne, są fajne. Ja tak uważam. No i w sumie to wszystkie komentarze. Wow, przeczytałem wszystkie komentarze. Udało się, zrobiłem to, przeczytałem wszystkie 520 komentarzy. No, w końcu możemy zakończyć ten odcinek. Te komentarze były beznadziejne. Nieważne. Dobra, to już tyle. Wszystkie 520 komentarzy przeczytałem, tak więc mam nadzieję, że się wam podobał ten odcinek. Następny odcinek być może będzie z wiadomości na Facebooku, bądź też na Instagramie. Tak więc oczywiście wbijajcie na te media społecznościowe.
Nie zapomnijcie też o G2A, z kodem ADMIROS 3% zwrotu. A link w opisie zawiera darmowe ciastka.
Tutaj macie dwa filmiki, które możecie sobie obejrzeć, jak zawsze standardowo, a tutaj kliknijcie i zasubskrybujcie mój kanał, już niedługo 600 tysięcy subskrypcji. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!